Dzień dobry, dobry, dzień dobry wieczór, moi drodzy dubheadzi, moje drogie dubheadki, witam was w kolejnym odcinku Dub Tribe. Tym razem odcinek UK related. Bywaliśmy tam już, będziemy tam podróżować też w następnym czasie z moim głosem, z innymi głosami. Ale dziś chciałabym wam przedstawić osobę artysty, postać z dalekiego jakby patrzeć z perspektywy rowerowej Doncaster, albo patrząc globalnie równie dalekiego Doncaster. Kojarzycie może Roots Reggae Radio? Takie 24/7 na YouTubeku. No i teraz wam się wszystko rusza. W głowie pracują te, jakie tam się nazywa, kogi, te takie do przewracania koła zębate. O! Jak wam się nie ruszyły, no to musicie wiedzieć, że w tym Reggae Radiu, Roots Reggae Radio na YouTubeku, to teraz tam się też na pewno rusza, bo tam teraz tańczą ludziczki. I jak kojarzycie, o co chodzi, no to zostańcie ze mną, to opowiem wam więcej. A jak nie kojarzycie, o co chodzi, to tym bardziej zostańcie ze mną, to wam opowiem, o co chodzi. No a teraz numer. Także łapcie herbatkę, siadajcie, coś do picia, coś do chrupania. Nie wiem, odpalajcie ten odkurzacz, słuchawki w uszy, lecimy z tymi naczyniami. Go! <laughs>
1 million cut, 1 million split.
Yes, yeah, yeah, yeah.
Will realize that with faith, courage, and a just cause, David will still beat Goliath.
Honor and respect. Yeah, yeah, yeah.
Za nami Honor z epki Beginnings, wydanej w 2017 roku. No i dzisiaj będę mówić o Lewis Bennett. To jest postać, o której dzisiaj wam opowiem. I będę opowiadać wam o młodym człowieku, który nazywa się Lewis Bennett, który młodo rozpoczął i młodo się dalej rozwija. I w ogóle nie wiem, czy mówiłam, że jest młody, ale to jest młody człowiek. I ja pozwoliłam sobie zjechać na sam dół jego Instagrama. Tak zrobiłam palcem, kciukiem dużo razy. I wygląda ten typ, pan Lewis Bennett, jak mój brat. <laughs> Serio. Ślicznie wygląda w loczkach, ale tak, to nie o tym. To nie o tym chciałam dzisiaj opowiadać. Zatem Lewis będzie gościem kolejnej, drugiej edycji OUTTA Babylon, która już 21 września w Poznaniu i my jesteśmy szczęśliwie partnerem tego wydarzenia, więc przychodzę dzisiaj opowiedzieć wam o gościu z zagranicy, co będzie gościem, a czy byśmy my przyjechali przygotowani na tego gościa. No. I Lewis swoją przygodę z produkowaniem muzyki rozpoczął, gdy skończył 13 lat. Słuchajcie, 13 lat. 13 lat. 13 lat. Mówi, że dużo słuchał muzyki reggae. Sam z siebie. W tym konkretnym przypadku no było inaczej niż, że ktoś mu pokazał, nie? No ale on sam uważał, że nie może produkować muzyki reggae, w sensie jak miał 13 lat, bo ma tylko gitarę. No i teraz ja mam w głowie, co na to wszyscy Grejkowie z polskich zespołów <laughs> reggae, którzy czasem mają tylko gitarę i cisną reggae? Nie wiem, no odpowiedzcie sobie sami, ja nie znam odpowiedzi na to pytanie, ale Lewis Bennett jako 18-latek poszedł za namową swoich ziomeczków na pierwszą sesję i oni go zabrali na tę pierwszą sesję. I co to była za sesja, zapytacie? Karina, co to była za sesja? A ja wam powiem. Jego pierwszą sesją była sesja z Alpha Steppą, Alpha and Omega podczas Subdub razem z Iration Steppas Sound System, oczywiście w Leeds. Czy można lepiej w dzisiejszych czasach przeżyć inicjację muzyki dubowej? No i ja już słyszę wszystkich wyznawców Jah Shaki krzyczą, oni krzyczą tam, że da się lepiej, ale ja wam mówię, że biorąc pod uwagę, że Jah Shaki już nie usłyszymy na żywo, to to jest sztos. Ja wiem, że Jah Shaka jeszcze wtedy żył, ale jak biorąc pod uwagę młodego 13-latka z UK, którego ziomeczki zabierają, mówią, chodź zobaczysz, będzie spoko. I on idzie na Iration Steppas, Alpha and Omega i Alpha Steppa jednocześnie do Leeds, to ja uważam, że to jest bardzo spoko start. I ja bym tak chciała zaczynać, bo tam jest wszystko wtedy. Jak on ma 13 lat, to tam jest super. Ja mu zazdroszczę. No i teraz cytat. Ta sesja, możliwość usłyszenia digitalowych syntezatorów, żywych instrumentów, po raz pierwszy pozwoliły mi zdać sobie sprawę, że mogę robić muzykę reggae, bazując na tym, co mam. No i właśnie tak to się zaczęło.
Za nami Rootsman Trot, ABBA Originals i Lewis Bennett. Numer z lipca 2022. No ale ja bym wam chciała opowiedzieć o pierwszym dużym releasie Lewisa, który tak naprawdę miał być mały. I był mały. Numer nazywa się Stand Firm, stworzył go wspólnie z Sistą Uną i Natural Selectas. Wydali 20 kopii w poliwinylu, wytłoczonych i oddanych ludziom do odsłuchu w 2019 roku. No to czyli jak sobie dobrze policzycie, to było 5 lat temu. I ten numer stał się wiralem w sieci. I absolutnie mnóstwo ludzi to Stand Firm dobrze kojarzy. Ja dopiero usłyszałam ten numerek, przygotowywałam ten wywiad. W sensie tak, że tak naprawdę. Ale nic nie straciłam, bo on jest genialny. Genialny i warto było zaczekać, żeby go usłyszeć teraz. I ja uważam, że będę dobrze przygotowana na wydarzeniu w Poznaniu.
Ale wracam. Mnóstwo ludzi pytało o winyl, który rozszedł się w 20 egzemplarzach już po znajomych Lewisa i siostry Łuny i Natural Selectors. No i oni wtedy stwierdzili, no dobra, no jeżeli to już tyle ludzi słucha i to jest takie spoczko, no to robimy proper release. I wydali ten proper release w zeszłym roku. I tutaj znów cytat. Niesamowicie było zobaczyć wszystkie te nagrywki od różnych soundów z całego świata. Numer w tej wersji, czyli w tej wersji proper, został wydany na siódemce i jakbyście byli zainteresowani, to on jest sold out, czyli no. <laughs> No właśnie. I teraz, kiedy przygotowywałam się i zbierałam do tego odcinka materiały, znalazłam znowu niewiele o Lewisie Bennetcie, więc napisałam do Lewisa Bennetta wiadomość, że siema, mordeczko, chcemy cię tu w Polsce lepiej poznać. I tak zanim się spotkamy na sesji, no to daj się poznać, mordo. No weź, nie? Tam, daj się poznać. Co? Daj, może poznaj się z nami, coś teges. I on dał się poznać. I zapytałam go o ciekawostki. Takie, wiecie, co mógłbyś powiedzieć o sobie coś niezwiązanego z muzyką? I on mi powiedział. I wiecie, co mi powiedział?
Whoa, whoa, ooh. Love, love, universal love. Talking about love, love, love is all. Giving out love, love, unconditional love. Talking about love, love, it's written on the wall. Riding over hills and valleys, rain, sunshine or snow. Giving your love and living right, so the people see and know. Yeah, to the deepest ghetto slum, where the living is vile, and the way is the gun. We're giving out love, love, universal love. Talking about love, love, love is all. We're giving out love, love, unconditional love. Talking about love, love. It's written on the wall, yeah. I know a place where we can go, where the vibes is right, where the music flows.
If you are seeking paradise, I'll take you, ooh, today, tonight, yeah, to a place of love, love, universal love. Talking about love, love, love is all. Giving out love, love, unconditional love. Talking about love, love. It's written on the wall, yeah. Whoa, whoa, love, love, yeah. Yeah, yeah. Love, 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 love. Trotting over hills and valleys, rain, sunshine or snow. Giving your love and living right, so the people see and know, yeah. To the deepest ghetto slum, where the living is vile, and their way is the gun. We're giving out love, love, universal love. Talking about love, love, love is all. Giving out love, love, unconditional love. Talking about love, love, it's written on the wall. Love, love, unconditional love. Whoa, yeah. Love, love is all. Yeah. Whoa, universal love, unconditional love, universal love, yeah.
Powiedział mi dwie ciekawostki, a ja nie będę taka i wam powiem. I pierwsza jest taka ciekawostka, że, uwaga, cytuję, I really love dogs. On kocha pieski. W polskim tłumaczeniu ja naprawdę kocham pieski. A w ogóle za nami numer Universal Love feat. The Viceroys, który został wydany w 2023 roku. No i wracając do tych piesków i do tego, że on je kocha, no jak ja przeczytałam to jego I really love dogs, to miałam takie <laughs> me too, mordo. Me too. Już mamy something in common.
Jesteśmy tutaj już ziomeczkami na tym polu, już cię lubię. I teraz słuchajcie, bo on naprawdę, jak powiedział, że lubi pieski, to on naprawdę lubi pieski. Dlaczego? Zapytacie? A ja wam powiem, bo jego pracą jest wyprowadzanie piesków. Bang! Zbiera dużo piesków naraz i idą sobie na spacerniaczek, a on tam sobie z nimi hasa i je trenuje. I co? I nie spoko? Spoko. Też bym chciała mieć taką pracę. Tylko nie wiem, ile piesków musiałabym wyprowadzać, żeby se żyć kołać w Łodzi, nie? <laughs> No ale nie o tym. Ziomek, Lewis Bennett wyprowadza pieski, ja go po prostu za to ma u mnie plus 10 do zajebistości. A druga ciekawostka jest bardziej muzyczna, ale też uważam, że jest wholesome i mi się bardzo podoba, bo on gra na hiszpańskiej gitarze stworzonej do grania na flamenco. Tego stylu flamenco, że tam ludzie robią tu, tu, tu i tam tupią. Ja nie mam <laughs> nie mam obcasów, mam gołe stopy, więc nie potupam. No i często wplata tą gitarę Lewis Bennett w swoją muzykę, gdyż uważa, że to wyjątkowa kombinacja, ja też tak uważam, która świetnie blenduje się w muzyce reggae, to nowe dla mnie. I zresztą mogliście to usłyszeć w numerze, który leciał przed chwilą, czyli w tym Universal Love. No, jak nie usłyszeliście tego, no to możecie sobie tam przewinąć i posłuchać jeszcze raz. A ja powiem wam, że Lewis zapytano o to, co najbardziej lubi w scenie reggae i dub i w kulturze sound systemowej, powiedział nam, że, uwaga, cytat: najbardziej w tej kulturze lubię to, jak łączy mnóstwo przyjaznych ludzi, którzy potrafią okazywać sobie wzajemnie szacunek. Lubię to, że nie jest mainstreamowa i że to jest gatunek, w który wchodzi specyficzna, wąska grupa ludzi. Dzięki temu, że nie zawsze jest jakaś sesja blisko, to trzeba się wybrać w drogę, co czasami jest niemal jak pielgrzymka, a to sprawia, że mogę spotykać wiele ludzi z różnych krajów. Koniec cytatu. I trochę ma rację, bo gdzież ja nie byłam w tym kraju i poza nim, żeby usłyszeć konkretnych ludzi, to tylko ja i wy wszyscy wiecie, <laughs> bo wam o tym opowiadam, no. Zatem z tego miejsca ja, Karina, zapraszam was na spotkanie z Lewisem Bennettem w Poznaniu 21 września w klubie Przystanek Dartera. Sesję napędzi Ashwagandha, Sound System oczywiście, cała ścianka, 8 skupów będzie tego. Poza nimi Olchi oraz South Easy. I dajcie znać, ktoś z was się wybiera. Mam nadzieję, że trochę was namówiłam i dzięki temu odcinkowi będziecie przygotowani na spotkanie z Lewisem Bennettem. Odpalcie sobie Roots Reggae Radio 24/7 na YouTubeku i posłuchajcie między innymi jego produkcji tam, bo możecie to sobie zrobić. No, także tyle ode mnie na dzisiaj. Widzimy się w Poznaniu, a potem w Łodzi, bo Bo co szkodzi. A jeżeli macie ochotę wesprzeć działalność Dub Tribe, no to zapraszam was do tego. To nie jest obowiązkowe, ale zawsze mile widziane. Buy me a coffee, link do wszystkich takich rzeczy w opisie, a ja już z tego miejsca bardzo dziękuję wszystkim patronom Dub Tribe, bo dzięki wam możemy się rozwijać i dzięki wam w ogóle mogę robić to, co robię. Także ściskam was bardzo mocno i serdecznie. Bądźcie bezpieczni, pozostańcie wolni i widzimy się pod głośnikami w Poznaniu i w Łodzi. I do zobaczenia, cześć!
Stand firm. Stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I stand firm, my children, stand firm, my lovers, stand firm, grandmother, stand firm, grandfather. We yearn for your wisdom so the lesson can be learned. Each one teach one, the tables they have turned. As our love grows, all hatred will burn. Stand up, be counted, we all take our turn. For me, stand firm, stand firm, friend and foe. Stand firm in the knowledge that our love will always grow. Stand firm, deeply rooted with our heads held high. Stand firm, deeply rooted, stand firm, I and I stand firm. Stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I, we stand as our love grows. All hatred will burn. Stand up, be counted, we all take our turn. For me, I stand firm, stand firm, friend and foe. Stand firm in the knowledge that our love will always grow. Stand firm, deeply rooted with our heads held high. Stand firm, deeply rooted, deeply rooted, I and I stand firm. Stand firm. I and I, we stand firm, stand firm. Stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm. I and I, we stand firm, stand firm, stand firm, stand firm.
Firm. I and I, we stand firm, stand firm. My brother stand firm, my sister stand firm, my father stand firm, my mother stand firm, my children stand firm, my lover stand firm, grandmother stand firm, grandfather, we yearn for your wisdom so the lesson can be learned, learned, learned. Each one, teach one, the tables they have turned. As our love grows, all hatred will burn, will burn, will burn. May you stand firm, stand firm, friend and foe. Stand firm in the knowledge that our love will always grow, grow. Stand firm, deeply rooted, deeply rooted, I and I stand firm. Stand firm. Stand firm.